Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie skoków narciarskich, to koniecznie wpadaj na subiektywnie o skokach kropka p l. Mój własny, nowo założony portal o skokach narciarskich, gdzie czekają już na Ciebie newsy, felietony, wywiady i wiele więcej.
Cykl letniego Grand Prix dwa tysiące dwudziestego piątego powoli zmierza ku końcowi. Przed nami zostały jeszcze dwa tygodnie, więc walka o zwycięstwo w tym turnieju, w tym cyklu wkracza w decydującą fazę i z tego powodu dzisiaj zrobimy sobie taki szybki przegląd, jak w ostatnich dziesięciu sezonach zwycięzcy letniego Grand Prix radzili sobie później w sezonie zimowym. Zaczniemy od roku dwa tysiące piętnastego, choć o tej historii akurat jakoś bardzo nie będę się rozgadywał, z tego względu, że doczekała się ona już rok temu dedykowanego filmu, gdzie rozgadałem się bodajże na kilkanaście minut o historii Kento Sakuyamy, to jest zawodnik, który sensacyjnie wygrał lato dwa tysiące piętnastego roku. On wówczas zyskał przede wszystkim na startowaniu we wszystkich konkursach, niezależnie czy rozgrywane były w Kazachstanie, Japonii czy Europie. Chociaż trzeba mu oddać, że radził sobie naprawdę dobrze. Zaczął od trzynastego miejsca w Wiśle, a później nie wypadał już z czołowej dziesiątki. Kilkakrotnie stawał na podium, chociażby drugie miejsce w Courchevel w loteryjnym konkursie, gdzie zjawili się choćby Severin Freund, Peter Prevc czy Kamil Stoch, więc tamta obsada nie była wcale tak żenująca. Ten pierwszy skok wtedy przede wszystkim kontrowersyjnie oceniony przez sędziów, yy, znacznie wyżej niż powinien, jak się wydaje, no ale faktycznie on tam prowadził po pierwszej serii, ostatecznie był drugi. No i generalnie było to naprawdę dobre lato, tak jak mówię, on nie był jakimś dominatorem, ale trzymał się tej ścisłej czołówki w każdym konkursie i ostatecznie wystarczyło to na spokojne zwycięstwo, no, no ale zimą forma Sakuyamy wyparowała. On w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście, czyli poprzedzającym tamten wygrany sezon letni, zaliczył no pierwszy taki sezon, kiedy rzeczywiście całą zimę startował w Pucharze Świata. Zebrał wtedy nieco ponad sześćdziesiąt punktów, dziesięć razy punktował w zawodach najwyższej rangi, no i ta zima piętnaście szesnaście była tak naprawdę jeszcze trochę gorsza od tamtej. On zaczął jeszcze w miarę nieźle, dlatego że na pierwsze osiem konkursów sześciokrotnie wskak- wskakiwał do trzydziestki, chociaż było to takie bardziej ciułanie punktów niż jakieś solidne zdobycze, no ale jednak, a później zjechał do poziomu, gdzie nawet kwalifikowanie się do konkursów przychodziło mu nieraz z pewnym trudem. Rok dwa tysiące szesnasty to znowu historia omówiona już na tym kanale i to bardzo, bardzo niedawno. Maciej Kot wówczas wygrał, no i tutaj dla odmiany, jak powiedziałem, że Sakuyama nie był jakimś dominatorem, to Maciej Kot wręcz przeciwnie. On wziął udział w sześciu letnich konkursach, z czego wygrał pięć, a raz był drugi. No ale co najważniejsze, rok wcześniej finałowe zawody rozgrywane były na malutkiej skoczni w Hinzenbach, więc wtedy zawsze do tego lata trzeba podchodzić z nieco większym dystansem. Natomiast w dwa tysiące szesnastym roku odbywał się już ten konkurs październikowy w Klingenthal, który uważa się w środowisku za taki Konkurs najpoważniejszy z tego cyklu letniego, no bo po pierwsze miesiąc czy tam półtora do zimy to już nie jest aż tak dużo, no a po drugie no nie jest to skocznia K osiemdziesiąt, tylko K sto dwadzieścia pięć, a Maciej wygrał ten konkurs z ogromną przewagą, o prawie trzydzieści punktów nad drugim Kamilem Stochem i w tym przypadku na nasze szczęście ta jego forma znalazła pewne przełożenie na zimę. No może już tak nie dominował, ale przez cały czas skakał naprawdę bardzo solidnie. Raz wygrał, po raz pierwszy, przepraszam, dwa razy wygrał. Po raz pierwszy w karierze, wcześniej nie stawał nawet na podium, a tutaj jeszcze przydarzyło mu się drugie miejsce w Lillehammer, więc w sumie trzy podia, regularne miejsca w czołowej dziesiątce, piąta lokata w klasyfikacji generalnej. No, patrząc też na poprzednie sezony, gdzie Maciej był zawodnikiem raczej na drugą dziesiątkę z takimi przebłyskami do pierwszej, no to był to gigantyczny progres. Niestety więcej już nie nawiązał do tego poziomu, no ale w tym przypadku można powiedzieć, że forma letnia przełożyła się na zimę. Dotychczas Sakuyama i Kot, no to były takie dosyć nieoczywiste nazwiska mimo wszystko. No tutaj natomiast mamy postać, która już od pewnego czasu ewidentnie progresowała. Dawid Kubacki, to on wygrał lato dwa tysiące siedemnasty. No i dla niego dwa tysiące siedemnasty rok był niewątpliwie przełomowy. Lato to pięć konkursów i wszystkie wygrane, w tym także to październikowe Klingenthal, o czym warto wspomnieć. Natomiast w ostatnim konkursie, w tymże dwa tysiące siedemnastym roku, Kubacki wywalczył swoje pierwsze podium w Pucharze Świata. Dawid był trzeci podczas konkursu rozpoczynającego turniej czterech skoczni w Oberstdorfie i później powtórzył ten numer tej zimy jeszcze dwa razy. Był trzeci w Willingen oraz drugi w Lillehammer. Ostatecznie sezon zakończył na dziewiątym miejscu w generalce, więc po raz pierwszy w najlepszej dziesiątce, po raz pierwszy, choć nie ostatni. I o tym sobie jeszcze nawet dzisiaj powiemy. Lecimy dalej, a przed sezonem dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście gwałtowny progres zanotował Rosjanin Jewgenij Klimow. W jego przypadku znowu nie można mówić o jakiejś wielkiej dominacji, to było bardziej takie regularne trzymanie się ścisłej czołówki, jak w przypadku Sakuyamy. W dodatku znowu ten ostatni konkurs rozgrywany był nie w Klingenthal, a w Hinzenbach, no ale rzeczywiście Klimow zimą skakał dobrze. Pierwszy konkurs inauguracyjny w Wiśle wygrał, później jeszcze raz stanął na podium na skoczni do lotów w Oberstdorfie, no a tak to skakał bardzo nierówno tej zimy. Zdarzały mu się lokaty gdzieś tam piąte, w tej czołowej dziesiątce generalnie. Zdarzały się też nieraz gorsze konkursy, no ale wystarczyło to na dwunaste miejsce w klasyfikacji generalnej, więc też oczywiście zdecydowanie najlepszy sezon w karierze. Nadzieję na najlepszą na tamten moment zimę w karierze mógł też mieć Dawid Kubacki w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jak widzicie, królem lata nazywany był nie bez powodu. On wtedy wystartował w połowie zaplanowanych konkursów. Najpierw był dwa razy drugi w tych dwóch wakacyjnych jeszcze zawodach, które należało brać z pewnym przymrużeniem oka. Potem był E, potem wygrał już bliżej października na malutkiej skoczni w Hinzenbach, a wszystko to zwieńczył piątą lokatą w Klingenthal. Nadzieje o tej najlepszej zimie w karierze zostały jak najbardziej spełnione. Rzeczywiście no Dawid co prawda nie najlepiej wszedł w ten sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, ale od Oberstdorfu, od początku turnieju czterech skoczni, no wszedł na poziom, który na dłuższą metę był dla niego dotychczas nieosiągalny, no bo on miał już nawet, nawet zwycięstwo na koncie, no ale tutaj dziesięć miejsc na podium z rzędu. Wygrana w turnieju czterech skoczni to w naprawdę imponującym stylu, jeszcze przypieczętowana zwycięstwem na skoczni imienia Paula Oberleitnera, a końcowo czwarta lokata w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Tych zwycięstw, o czym warto wspomnieć, łącznie trzy mu się wtedy zebrało. No a czwarte miejsce w generalce to jest pozycja o jedną wyższa niż rok wcześniej, więc progres jest. A kto był najlepszym zawodnikiem lata dwa tysiące dwudziestego? No tego na pewno nie zgadniecie. Dawid Kubacki, także szok. Kto by się spodziewał? No ale akurat ten cykl należy brać wyłącznie jako taką ciekawostkę w tym zestawieniu, no bo to był okres covidowy, więc wtedy tylko dwa konkursy i to jeszcze w sierpniu słabo obsadzone rozegrano tamtego lata, no ale fakt faktem Dawid obydwa wygrał, to miało miejsce w Wiśle, no a zimą no, utrzymał ten poziom wystarczający na ścisłą czołówkę. Raz udało mu się nawet wygrać w Garmisch-Partenkirchen i to w takim całkiem imponującym stylu. Generalnie można powiedzieć, że dużo lepsza pierwsza część sezonu, no ale potem nieco zeszło z niego powietrze, to był taki bardziej poziom już na przełom pierwszej i drugiej dziesiątki, więc no tak biorąc pod uwagę ten bardzo płynny progres, który czynił od dwa tysiące szesnastego do dwudziestego roku, można nawet mówić o pewnym rozczarowaniu. Latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla odmiany nie triumfował Dawid Kubacki, on był drugi, a najlepszy okazał się Halvor Egner Granerud, no i nie potrzebował do tego wiele, bo on wygrał trzy konkursy, ale to były konkursy w Rosji i Kazachstanie. Do tego dołożył jeszcze drugą lokatę w Klingenthal. No a ten sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa był akurat takim przerywnikiem pomiędzy dwoma okresami absolutnej dominacji Graneruda, dlatego że on oczywiście też skakał wtedy świetnie, był czwarty w klasyfikacji generalnej. Na podium to można powiedzieć, że regularnie się trzymał, w końcu tysiąc dwieście zdobytych punktów, no też obrazuje w pewien sposób tę regularność, bo tyle to się wykręcić nie da, <laughs> wyłącznie bazując na przebłyskach, ale to jednak nie był ten Granerud z dwudziestego pierwszego i dwudziestego trzeciego roku. Czwarte miejsce ostatecznie w klasyfikacji generalnej zajął. No i mam nadzieję, że odpoczęliście nieco od Dawida Kubackiego, bo wracamy do Nowotarżanina. On zdominował znowu lato dwa tysiące dwudziestego drugiego. No generalnie ten początek jego współpracy z nowym wtedy trenerem polskiej kadry Thomasem Thurnbichlerem układał się w sposób wymarzony. Dawid tamtego lata trzy razy wygrał, raz był drugi, no i co najważniejsze, zwyciężył też w pewnym stylu ten konkurs w Klingenthal. Natomiast zimą, tamta zima też się szybciej zaczęła, dlatego że na początku listopada to był konkurs hybrydowy.
No i Dawid był dominatorem tego początku sezonu, myślę, że tak na spokojnie można powiedzieć. Na pierwsze dziesięć konkursów wygrał pięć razy, także połowę z nich e, ustrzelił dublet w Wiśle. Konkurs w Titisee Neustadt też wygrał w takim imponującym stylu, tam około dwudziestu pięciu punktów przewagi nad drugim zawodnikiem. Później nieco zeszło z niego powietrze, ostatecznie skończył ten sezon na czwartym miejscu w generalce z sześcioma zwycięstwami na koncie, ale on miał też wtedy dużego pecha, powiedzmy sobie szczerze, no bo trafił na... To był w ogóle jeden z najlepszych sezonów pod względem sportowym, jeśli chodzi właśnie o zawodników będących w szczycie formy, którzy się spotkali w jednym momencie, jak ja oglądałem w życiu. Nie wiem, czy najlepszy, nie chcę tutaj rzucać słów na wiatr. Pamiętam, że choćby zima czternaście piętnaście była świetna pod tym względem, no ale tutaj co? Kubacki był w swoim absolutnie szczycie. Halvor Egner Granerud, no to już w ogóle forma dominatorska, jeszcze lepsza niż ta, którą prezentował w dwudziestym pierwszym roku, jak mi się wydaje. Anže Lanišek też był wtedy w swoim primie. Na początku się wydawało, że to on tak naprawdę będzie walczył tutaj z Kubackim o kryształową kulę, a przecież w drugiej połowie sezonu Kraft się też odpalił, też regularnie stawał na podium. No a jak chodzi o Dawida Kubackiego, ta niższa lokata jest też spowodowana tym, że niestety w marcu spłynęła informacja o złym stanie zdrowia jego żony, w związku z czym Dawid wrócił od razu do Polski. Oczywiście wtedy te konkursy, Puchar Świata i w ogóle skoki narciarskie no przestały mieć jakiekolwiek znaczenie. Na szczęście ta historia zakończyła się szczęśliwie. No i wtedy też serca polskich kibiców skradł Anže Lanišek, który zakończył ten sezon w top trzy i wniósł na podium kartonowego Dawida Kubackiego, mówiąc potem w rozmowie z T V P, że jego zdaniem zasłużył na to miejsce na podium. Od tego momentu no Anže Lanišek może liczyć na, znaczy zawsze mógł, ale od tego momentu może liczyć na szczególnie ciepłe przyjęcie podczas zawodów w Zakopanem chociażby czy Wiśle. Ale wracając do tematu, z Kubackim się już żegnamy. On przynajmniej na dziś nie wygrał już żadnego sezonu letniego. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, no tu wracamy do takich nieoczywistych nazwisk, zwyciężył Władimir Zografski, który nagle poczynił bardzo duży progres pod okiem polskiego trenera Grzegorza Sobczyka. Zografski no tutaj też dużo zyskał na, na słabej obsadzie. Wygrał najpierw kilka tych gorzej obsadzonych konkursów. Rywalizował wtedy przede wszystkim z Gregorem Deschwandenem. Gdy pojawili się wszyscy w Klingenthal, no to był jedenasty. To już generalnie we wszystkich seriach był taki bardziej przełom pierwszej i drugiej dziesiątki, no ale widać było, że Bułgar jest raczej w życiowej formie i na początku zimy to się sprawdziło. Skakał na taką spokojną drugą dziesiątkę, ale niestety po dwóch weekendach niespodziewanie przestał w ogóle punktować. I jak się później okazało, duży wpływ mogła mieć tutaj bezsenność. Problemy z bezsennością, które tak trochę dobiły formę Bułgara, bo resztę tamtej kampanii miał słabą i nie był to jego najlepszy sezon w karierze, mimo że to generalnie nie jest skoczek, który kiedykolwiek stawał na podium czy regularnie plasował się w czołówce.
no to miał sezony lepsze, choćby ten, który miał miejsce rok później, ale wtedy latem Zografski nie triumfował, więc jego porzucamy. Wówczas najlepszy okazał się reprezentant Polski Paweł Wąsek, więc nie ma Kubackiego, ale zostajemy w Polsce. Wąsek, no tak jak, tak jak Władimir, tutaj zyskał trochę na słabszej obsadzie, wygrał chociażby w Rasnowie. Później, jak przyszły konkursy w Hinzenbach oraz Klingenthal, lepiej obsadzone, no to nie wyglądało to już tak dobrze, chociażby w Klingenthal Paweł był dwudziesty piąty, więc dużym zaskoczeniem było to, że zima była nie tylko najlepsza w jego karierze, ale że Wąsek no, wskoczył tam nawet w pewnym momencie na podium Pucharu Świata. Rozpoczął niepozornie, z poziomu takiego drugodziesiątkowego powiedzmy i to takiego spokojnego, no ale odpalił się przede wszystkim od turnieju czterech skoczni. Był piąty w Innsbrucku, piąty w Zakopanem, czwarty później na lotach w Oberstdorfie, mimo tego, że dotychczas nie po drodze mu było ze skoczniami do lotów, no to tutaj to było takie wielkie przełamanie, można powiedzieć. No a już pod koniec zimy tak naprawdę w Lahti w marcu no, nadeszło w końcu to upragnione podium, trzecie miejsce, łącznie ponad sześćset zdobytych punktów. No i miejmy nadzieję, że ten fakt, że jest to najlepszy sezon w karierze Pawła, straci swoją aktualność już za kilka miesięcy. Wychodzi więc, że sześciu zawodników według moich obliczeń zanotowało w ostatnich dziesięciu sezonach swoje najlepsze sezony zimowe po wygranym lecie. Oprócz tego były takie przypadki jak Kubacki i Granerud, czyli no ni to jakieś poważne rozczarowanie, ale też weźmy pod uwagę, że tamte zwycięstwa były w takim mało imponującym stylu i one tak naprawdę nie zwiastowały raczej jakiejś dominacji, no ale były też takie przypadki jak chociażby ten Kento Sakuyama, które, czy, czy, czy jeszcze Zografski, które nie sprawdziły się w ani jednym procencie i ci zawodnicy, mimo tego, że poprzeczka nie była wysoko zawieszona, no to nie zaliczyli nawet swoich najlepszych sezonów w karierze. Dziś to na tyle. Zachęcam jeszcze jak zwykle do odwiedzenia pozostałych socjali, chociażby TikToka, Twittera i Instagrama. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.